Siemka, guys, witam u siebie i dzisiaj będziemy robić nowy przepis, który poznałem niedawno na Facebooku. Otóż jest to coś nowatorskiego, coś, czego nie było jeszcze u mnie na kanale, czyli praktycznie wszystko i może opowiem wam, co to jest, co? Dobry pomysł, nie? Okej, więc moim nowym przepisem, który poznałem na Facebooku, jest otóż popcorn w karmelu. Piękna sprawa, co nie? No, a więc aby zacząć, najlepiej wziąć swoją patelnię. Ja swoją trzymam na podajniku do patelni. Jest to bardzo fajny patent, ale niestety nie użyję go, bo nagrywam telefonem, z którego mógł obsługiwać ten patent. I tutaj kładziemy tą patelnię, o, pyk, na magiczną płytę i zaczynamy nagrzewanie na poziomie numer 8. Ała, kurwa mać. Dobra, skoro nasza patelnia jest już ciepła, możemy wziąć nasze masło z lodówki i rozsmarować je równo po patelni. Ja nie będę wam tego pokazywał, bo to jest smutna sprawa. Nie zapominajmy jednak, że nie samym masłem człowiek żyje, dlatego weźmiemy też nasz najulubiony olej. Mój ulubiony olej to jest olej słonecznikowy kujawski. Tłoczony i tylko i wyłącznie na zimno, bo tłoczony na ciepło ma niższą odporność na temperaturę garnka. O, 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 o kurde. A, jednak nie kurde. Teraz nalewamy swój olej na patelnię, bo no, masło jest tam tylko dla smaku, tak? Trzeba robić warstwę taką, żeby przykryło całą patelnię równo i powoli, dokładnie. Dlatego nie radzę tego robić samemu. Mamusia i tatuś będą przydatni. Och, jak to kurwa. Następnie bierzemy coś, co jest niezbędnym składnikiem popcornu. Jest to kukurydza, która pod wpływem niebiańskiej temperatury na garnku zamienia się w te chmurki. Jest to zjawisko parowania popcornu. I no, jest to jedna z lepszych rzeczy, nie? Dobrze. O! O! Jeśli chcecie mieć popcorn, musicie wsypać tą kukurydzę do schmurzenia, tak żeby przykryła całe dno garnka. Będzie cięć. Właśnie w ten sposób. Ja pierdolę. I dajcie popcornowi odpocząć przez od 5 do 10 minut, myślę, zależy, jaki macie garnek, nie? Tu mamy próbkę. Ja nie mogę, to nie na moje nerwy. O. I wrzucimy tam tego pięknego masełka, które nam zostało z tego popcornu. Tak, jeb. Zajebiście. A teraz mieszacie jeszcze szybciej. O kurwa! I tutaj pokażę wam jeszcze jedną zaawansowaną, niesamowitą technikę, którą wymyśliłem sam. I to już wymaga szóstego pasu w karate. Nie, nie, nie róbcie tak, żartowałem. Nie wiem, to był joke, nie? Nie musicie mieć szóstego pasu. Tylko ja mam szósty pas.
A teraz, skoro mamy już karmel z masłem i popcorn w misce, co jest nieco ważne, żeby to była twarda, metalowa miska, stop żeliwo 10, 5% niklu i musimy teraz przelać ten karmel do tego popcornu. Fajna sprawa, nie? O, 3:33, przerwa. No i jeszcze ja wam tego niestety nie pokażę, no bo no mam jedną rękę dostępną, jak trzeba na telefon, nie? Trochę telefon, a mam na myśli kamerę filmową. Uwaga, taki disclaimer. Ogólnie to uważajcie, nie? Bo karmel nie dość, że jest gorący, to jeszcze bardzo szybko stygnie. Więc ja trochę zepsułem. Sobie wziąłem papierka, nie rozłożyłem. Teraz już za późno, ale pokażę wam, jak to zrobić. Bierzecie swój ulubiony papier pachunkowy i udawajcie, że ten popcorn się wysypuje, nie? No ale on, no. O! A jednak. No i on by leżał płasko, nie, by sobie zaschnął i potem łatwo byłoby go rozdzielić. Ale no. No ej, taka szyszunia się zrobiła trochę, nie? No nie. No i kiedy rozbijecie swój popcorn na trochę części, żeby nie było bryłek, takich jak tam właśnie, możecie poczekać, aż ostygnie zupełnie i delektować się pysznym, karmelowym posmakiem, cukrzycą i cholesterolem. Pyszna sprawa. Polecam siebie. Pa, pa.